Siema, tu VIXIM i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku z serii Minecraft Redstone. Tak, to jest już jest pełnoprawna seria i w ogóle nie napisałam ostatnio w komentarzu. I w ogóle tutaj będzie dzisiaj się przysłuchiwała Purpurowa.
Mam pytanie.
Tak.
Co to za budowla?
To jest wymiarka zbrojek.
No.
Nie mam tu zbrojek, bo ostatnio się ta zepsuła, ja po odcinku naprawię. I w ogóle to działa na Bedrock Edition też. Windy nie testowałam, bo nie chciało mi się budować. Tak. No i patrz, Purpurowa.
No, patrzę. Winda!
Tak, i patrz, powiedzmy przez wypadek sobie kliknęłaś tu guzik i to też jest dla was przypomnienie. To jak klikniesz drugi raz, to to zjeżdża.
Bardzo fajne. A można na kilka pięter?
Próbowałam tu przedłużyć i to się skończyło rakietą. No, ale nieważne. No, nie, nie będę na razie, a dzisiaj w tym odcinku będziemy mieć automatyczną e, farmę po prostu bambusów, a albo trzciny cukrowej, tylko do tego trzeba kilka jeszcze rzeczy. Nie, nie będę dzisiaj trzciny cukrowej pokazywał, po prostu bambusów i przepalarka z funkcją dymienia. No. No to zacznijmy od tej e, po prostu automatycznej farmy. No to patrzcie, ustawię tutaj tick speed na na przykład tysiąc i to się zbiera tutaj i tutaj się zbiera to.
Fajne.
No ale to podstawowe. No i tutaj rośnie i jak obserwator wyczuje to, to uruchamia e, piston, który niszczy to, tą środkową. No, no i to później spada tutaj do tego wagonika i później tutaj. Dobra. E, przełączmy już na tick speed jeden, żeby nam tutaj się nie robiło. I do tego potrzebujemy takich rzeczy. Tutaj są jeszcze bambusy, bo one są też potrzebne. I na początku zabierzmy sobie tyle rzeczy. I właśnie skrzynki nie potrzebujemy, bo już tutaj mamy skrzynkę, a to, to zabiorę. I teraz zrobimy to w taki sposób, że tutaj trzeba połączyć z tyłu e, po prostu tym. No wiecie, hopperem, o. Lejkiem na wersji polskiej. Tutaj później trzeba tak postawić tor, przynajmniej tak było w poradniku, tak ja to biorę z poradników. Później budujemy tak, tak, tak. Tutaj to jest bardzo prosty mechanizm ogółem. Później robimy w taki sposób i tutaj budujemy e, raz do góry, później stawiamy e, ten, jak to się nazywa, piston.
I później tutaj u góry obserwator. Nie wiem, dlaczego ciągle patrzę w ekwipunek, jakby nie miała rzeczy, a i nie w tą stronę. W tą stronę. Tu stawiamy blok. I tu stawiamy redstone, który też mam. Oj, nie tu, nie tu, nie tu. Tu, tu stawiamy redstone. I teraz tu zabudowujemy szkłem. O, tak. I możecie nawet przetestować, tu stawiam tu szkło. No działa wszystko. Yy, I jeszcze zanim to jeszcze zamknę, to tam w środku postawię bambusy. No i stawiamy w środku bambusa. Zabudowywujemy to do końca. I wszystko zrobione. Teraz po prostu możecie sobie to przetestować, włączając szybszy tick speed. No i jak widzicie, to wszystko działa. No i tu wam się zbiera. I wszystko działa. Teraz odłóżmy tutaj do skrzynki y, obok wszystkie te itemy, żeby nam się tu nie zbierało. No i tu możecie sobie jeszcze zatrzymać film i zobaczyć, jakie rzeczy potrzebujecie, jakby potrzebowaliście. No i tu mam automatyczną przepalarkę z funkcją dymienia. No i e, pokażę wam, zaprezentuję. To nie musi być tego. Po prostu to jest takie oznaczenie, taka, wiecie.
Takie, żeby pokazać, co tam może być.
No właśnie. Teraz bierzemy sobie węgiel. Stawiamy, o, już tutaj jest nawet jeszcze. A i, oj, bo ja tutaj, okej. Okay. Tutaj trzeba kliknąć ten guzik, bo niestety tak to działa, ale reszta jest automatyczna. Tu stawiamy węgiel, tu dajemy jedzenie i to się przepala. I jak się skończy to przepalać, jak się tutaj przestanie dymić, to zauważycie, że to przestanie po prostu się też dymić. Niestety to jest nieautomatyczne, bo trzeba kliknąć to, ale jest fajne.
No, takie fajne.
Można to jakoś tu pogrzebać w tym mechanizmie i zrobić bardziej automatyczną. Ale to trzeba by było pogrzebać jeszcze. I jak widzicie, przestało się dymić. Teraz wam pokażę, jak to zrobić. Tutaj też potrzebujemy skrzynki, a tutaj już mamy skrzynkę, więc ja tutaj i w ogóle tutaj e, już upieczone spada, tak jak w zwyczajnej przepalarce, do dołu. No i dajemy to tak. Tutaj dajemy e, na to dajemy ten, jak to się nazywa, coś zapomniałem.
No, takie coś. Widać po teksturze, jak to wygląda.
Tak. Tu dajemy skrzynkę, możecie sobie to oznaczyć, że to jest węgiel. I tutaj dajecie po prostu, to jest nawet taka dziurka jakby po to. I tu dajecie e, na jedzenie surowe.
I potem obserwator. I jeszcze teraz trzeba tu postawić taki o. Obserwator w tą stronę. Tu trzeba postawić repeater. Obserwator. E, jeszcze sobie zobaczę, czy dobrze. Tak, dobrze. E, I teraz e, trzeba zabrać...
Nie, tutaj chyba była ta buźka, no nie? A nie czerwona.
Nie.
Nie?
Zobacz sobie. E, pyk. Widzisz, czerwony. Dobra, zniszczyłem to, trudno, ale tak zbiorę te itemy, bo one są potrzebne. Zapomniałem sobie je wsadzić, więc zabiorę je. I tutaj dajemy i tutaj. Tutaj dajemy wodę. Tu dajemy zapalniczkę i guzik.
Zapalniczka?
I tutaj możemy postawić już ognisko. No i wsadzę byle co, żeby się przypaliło. Nie będę się clearował, clearował. Tylko oj, po co ja to wsadzam, jak tutaj przecież jest yy, miejsce na gotowe jedzenie.
Chwilę.
No i bierzemy cokolwiek surowego, powiedzmy to i coal, czyli węgiel.
No, nie wiedziałam nawet, że tak się nazywa.
I tutaj, i tutaj się teraz zepsuło, ale to powinno, oj, tutaj powinno to zaraz zadziałać. Coś się tu zepsuło, bo teraz trzeba to zapalić. No i jak to się przestanie palić, to wtedy mamy tam problem z psem, więc teraz próbuję wejść ciągle. No i jak to się przestanie palić, to tutaj zgaście dzięki tej wodzie. Zaraz to zobaczycie, tylko tu trzeba poczekać jeszcze chwilkę.
A tą,
Króciutki ten odcinek nawet, krótszy od poprzedniego.
a tą wodę trzeba wymieniać?
Nie.
Nie?
Chociaż coś się tu teraz psuje. Nie wiem dlaczego coś się psuje i trzeba tą wodę wymieniać ciągle. Znaczy no zbierać i wymieniać. No coś się... Aha, bo tu trzeba przedłużyć to na sam, na sam koniec, pamiętam to. Ciągle mam teraz nieskończoną fabrykę tego.
No.
I teraz sprawdźmy jeszcze raz. Tutaj już jest upieczona. E, to teraz jeszcze raz. Raf. Zabierzmy to i coal. I wrzucamy to. I wrzucamy to. Przepala się.
I tu zapalamy, bo się tu przepala. Można tak też e, uinformować, na przykład jak gracie na serwerach, że przepalacie, proszę nie wchodźcie albo coś takiego. No znowu będziemy czekać, chociaż troszeczkę się odcinek przedłuży, bo będzie dość krótki.
No, przynajmniej się przedłuży, no nie?
No właśnie, ja tutaj jeszcze to skopiuję. Z... W ogóle jak chcecie tak kopiować, to C R T i środkowy przycisk myszy. I to jest zapalniczką chyba. Tak, i tutaj tak. O, i właśnie się skończyło. No, no i tak to wygląda.
Fajne takie, no nie?
No można zrobić takie.
Przydaje się w codziennym życiu.
I to się, no właśnie, to są bardziej takie przydatne rzeczy.
Ta winda to jest nawet dość ciekawa taka.
No taka, tylko dość trudna do zbudowania, potrzebujesz dużo rzeczy, ale możesz sobie zbudować ją na survivalu. No. No to właściwie będziemy, możemy kończyć. W ogóle chciałem...
A może jakąś ciekawostkę o czymś opowiesz?
O czym niby?
Na przykład jak się buduje tą windę.
To przed chwilą pokazałem. A, windę to pokazałem w poprzednim odcinku.
No. Tak?
Tak.
A ja nie widziałam.
No bo ty nie oglądasz praktycznie moich odcinków?
No bo są nudne.
Super.
Tak. Wiem, że super. I to jest czas na zbagowanie się.
Dobra. Tak. Można teraz włączyć survivala i czekać na swoją śmierć. Czemu nie ginę?
Nie wiem. Giniesz powoli.
Bardzo powoli.
Tak.
Chociaż troszeczkę przed... To się nazywa przedłużenie odcinka.
No, można tak nazwać.
Bo z pięciu minut pójdzie na dziesięć minut. Właściwie na os z ośmiu.
A z ośmiu na dziewięć.
Właściwie to z ośmiu minut.
No.
Czy dziewięć. Dobra. I tak można zakończyć odcinek.